Moja nadludzka zdolność? Potrafię wypić bardzo dużo kawy i zasnąć. Witam w kolejnym wspaniałym odcinku Koszmarnej Piątki. Wszyscy mamy jakieś zdolności, jedni szybko biegają, inni ładnie rysują, a jeszcze inni bardzo dobrze grają w Makao. Śmierć nie cierpi tych ostatnich. Jednak to jest takie zwyczajne, a przecież wśród nas są jednostki, które potrafią robić rzeczy trochę bardziej niesamowite i też trochę bardziej osobliwe. Zaraz, może ty jesteś jedną z tych osób. Jesteś w stanie zmienić dłoń w topór? Albo może potrafisz przemienić się w jakieś zwierzę? Ech, i tak się nie przyznasz. Słyszałem, że wielu ludzi z nadludzkimi umiejętnościami się ukrywa, choć do końca sam nie wiem czemu. Oto przed wami 5 osób z prawdziwymi supermocami. Na początek mężczyzna o gumowej skórze. Przez genetyczną chorobę, która powoduje zaburzenie w wytwarzaniu kolagenu, jednego z podstawowych składników skóry, Gary Turner zyskał niezwykłą umiejętność. Może on nadmiernie rozciągać i skręcać swoją skórę, co często daje dość szokujący efekt. Na szczęście jak puści, wszystko wraca z powrotem. Ale Gary Turner wcale nie wstydzi się swojej dziwnej zdolności, wręcz przeciwnie, wielokrotnie pokazywał ją na scenie, występował w programach telewizyjnych i ma na swoim koncie kilka rekordów Guinnessa. Bo wiecie, supermoc to dalej supermoc. Nawet jakbyś miał wielką, groźnie wyglądającą paszczę z tyłu głowy, to nie ma się czego wstydzić, bo masz coś więcej. Plus wiesz, na przykład jedzenie pizzy wygląda dużo bardziej estetycznie, przynajmniej od przodu. Czym się zajmuje twoja ciocia? Aha, ciekawe. Miejsce numer 2. Zaklinacz lwów. Podobno lepszy policzek od przyjaciela niż chleb od wroga, ale nie dla Kevina Richardsona, bo jego przyjaciele to lwy. Ten zoolog i aktywista od prawie 2 dekad pracuje z wieloma groźnymi zwierzętami, a jego metody są zupełnie inne od standardowych. Jest on w stanie wręcz zaprzyjaźnić się ze zwierzęciem, na przykład lwem, oraz stać się tak jakby członkiem jego stada. Tego lwem nie zrobi. Halo? Marco, mówiłem ci, że nie powinieneś chwalić się mocami. Oni mogą cię znaleźć. I niby co ci oni mogą mi zrobić? Potrafię rzucać kulami ognia. Problem jest taki, że oni są niewidzialni. Nawet jak będziesz chciał coś im zrobić, to nie zauważysz, gdy cię dopadną. Sami zobaczcie, jak to pięknie wygląda.
Czy ktoś tu jest? Numer 3. Mężczyzna o niezwykłym umyśle. Brytyjczyk Daniel Tammet posiada ponadprzeciętne umiejętności arytmetyczne i językowe. Na przykład potrafi wyrecytować on z pamięci liczbę pi do około 22,5 tysięcznego miejsca po przecinku. Bardzo przydatna umiejętność. Jakie jeszcze bezsensowne moce posiada? Potrafi, nie wiem, czytać we własnych myślach? Albo wiem, może ma odporność na powietrze. I nie nawet umiejętność kontrolowania powietrza czy unoszenia się w powietrzu. Odporność na powietrze w temperaturze pokojowej. Może daj mi skończyć, ok? Prócz tego Daniel Tammet potrafi rozwiązywać niezwykle skomplikowane równania, podając wynik nawet do setnego miejsca po przecinku. I co chyba jeszcze ciekawsze, dość dokładnie opisał, jak to wygląda w jego umyśle. Nie, nie musi liczyć. Mówi, że odpowiedź sama pojawia się w jego głowie. Do tego płynnie mówi w 11 językach, w tym jednego islandzkiego nauczył się w tydzień, o czym powstał film dokumentalny. Miejsce czwarte. Kobieta, która widzi więcej kolorów. Oczy przeciętnego człowieka są w stanie dostrzec około miliona różnych odcieni kolorów. Jednak oczy artystki Concetty Antico widzą ich jeszcze 100 razy więcej. Zdaniem naukowców liczba ta sięga prawie 100 milionów odcieni, co powoduje, że jej świat w dość sporym stopniu różni się od naszego. Wynika to z tego, że receptory absorbujące światło w naszych oczach są w stanie wyłapać trzy rodzaje fal, które dają nam tak zwane barwy podstawowe. Jednak te receptory w oczach Concetty wyłapują jeszcze czwarty rodzaj fal. A sama artystka swoje widzenie opisuje tak, że w miejscach, gdzie zwykli ludzie widzą jeden kolor, na przykład czerwony na płatku róży, ona widzi jeszcze setki dodatkowych kolorów i odcieni. Jednym słowem, widzi ona rzeczy dla nas niewidoczne. Strzeż się, jeśli twoją mocą jest niewidzialność, bo ona cię widzi. Chyba niewidzialność to jest taka najlepsza i najniebezpieczniejsza moc. W sensie, gdyby teraz jakiś niewidzialny potwór stał koło mnie, to nawet nie mógłbym nic zrobić. I na koniec człowiek lodu. Holender Wim Hof ma na swoim koncie kilka dość niezwykłych dokonań. Jest on nie tylko rekordzistą, jeśli chodzi o najdłuższą kąpiel w lodzie, ale też na przykład wspiął się na szczyt Kilimandżaru ubrany tylko w szorty, a także również tylko w szortach przebiegł maraton w Finlandii za kołem podbiegunowym, gdy na zewnątrz panowała temperatura minus 20 stopni. Osobliwy talent Wima został dokładnie przebadany przez naukowców i rzeczywiście okazało się, że robi on coś nadludzkiego. Jest on w stanie samą siłą myśli wpływać bezpośrednio na swój układ nerwowy i układ odpornościowy. To pokazuje, jak silną ową siłę ma. Nawet nie wiecie, jak często moja siła myśli przegrywa z moim ciałem, szczególnie gdy jestem głodny. Albo chcę rzucić w coś płomieniem.
To by było wszystko na dzisiaj. Jak pewnie zauważyliście, niektóre fragmenty dzisiejszego odcinka pochodziły z filmu. A tym filmem jest filmowa adaptacja niezwykle ciekawej książki pod tytułem Osobliwy Dom Pani Peregrine. Oglądałem jego zwiastun i powiem wam, że podobało mi się to, co widzę. Więc jeśli jesteś fanem takich mroczno-fantastycznych klimatów, polecam wybrać się do kina. Polska premiera 7 października. A ty masz jakieś nadludzkie, osobliwe moce? Napisz w komentarzu. I pamiętaj, nie ma się czego bać. Przecież twoja moc zapewni ci bezpieczeństwo. Ale nie polecam się nią chwalić. Bo chyba coś właśnie stoi przede mną i tego nie widzę.